Cześć, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym otóż odcinku zajmiemy się dodawaniem pasków życia oraz podstawowych statystyk. A więc nie przedłużając, przechodzimy do odcinka. A więc jesteśmy już w naszym IntelliJ'u. No i zaimportowaliśmy te pliki, czyli nasz bar background, love, life icon oraz mana icon. Oczywiście te wszystkie pliki będziemy musieli jeszcze dodać do items, a w zasadzie tylko te dwa, czyli mana icon i life icon. No i za chwilę to zrobię. Za chwilę właśnie przejdziemy do jeszcze tutaj dodawania opisów oraz nazw itemów. Żebyśmy zrobili takie paski życia oraz many, naprawdę niewiele potrzebujemy. Będziemy musieli znowu stworzyć H U D a, ale na początku stwórzmy sobie tutaj nowy folder. Otwórzmy sobie to w eksploratorze, no i stwórzmy tutaj o nazwie inventory. Ok, możemy to teraz zamknąć. No i teraz do tego inventory po prostu skopiujemy sobie te pliki, no i tutaj te wszystkie przeniesiemy. Teraz damy refactor, no i to możemy teraz usunąć. No dobrze, jak już to zrobiliśmy, to teraz oczywiście nam się te asety nie załadują, ponieważ mamy to w folderze H U D. Weźmy sobie tutaj tak dajmy, tak samo do wszystkiego, co jest inventory. I tak w ogóle to sobie trochę rozdzielimy, że tutaj będą tylko rzeczy z naszego ekwipunku, no i tutaj damy rzeczy z naszego player H U D a. Oczywiście zaimportujemy sobie te wszystkie jakby nasze pliki, więc po prostu skopiujemy sobie tutaj referencję, no i oczywiście tutaj to wkleimy. No to to będzie po prostu bar background, zrobimy sobie też public static final string, no i nazwiemy to teraz ten life icon. Damy sobie, żeby to nam się wgrało, no i health icon. A więc zrobiliśmy wszystko poprawnie, wszystko nam się poprawnie tutaj zaimportowało. No i teraz kolejną rzeczą, jaką będziemy musieli zrobić, to oczywiście dodać do naszego load. Więc skopiujemy to trzy razy, no i teraz możemy to sobie po prostu powklejać. Dobrze, jak już mamy te wszystkie nasze pliki zaimportowane do naszego projektu, teraz będziemy mogli wejść sobie do H U Ds. No i tutaj stworzymy nową klasę o nazwie Player H U D. No i także będzie to rozszerzać nasz stage.
Także sobie tutaj stworzymy za pomocą konstruktora, żeby podawać tutaj nasz viewport i batch. No i oczywiście klasycznie player, bo musimy się do czegoś odwołać. Dobrze, a więc wejdźmy teraz do naszego game screen. No i tutaj stwórzmy tak samo jak tutaj na górze player H U D, czyli stwórzmy player H U D, no i player H U D. No i teraz to zainicjalizujmy, czyli dajemy player H U D równa się new player H U D, no i będziemy musieli podać te wartości, które są tutaj. To możemy sobie wyekstraktować, klikając Ctrl Alt V, stworzy nam się coś takiego. Nazwijmy to H U D viewport. No i teraz możemy to tutaj dać, batcha oraz naszego gracza tutaj podamy. No i tak samo jak tutaj. Dodamy sobie może to przed tym, żeby nam rysowało player H U D draw. No i tutaj damy player H U D act. Dajemy nawet po tym. To jest aż tak nieistotne. Tutaj możemy także dać apply viewport, czyli get, view, update. No i w zasadzie tak samo. Teraz sobie możemy zdispozować inventory H U D, no i player dispose. Teraz jak już to zrobiliśmy, to możemy przejść do naszego player H U D. No i tutaj nie będzie nic nowego, tak w zasadzie. Zróbmy sobie player, równa się player, o właśnie na taki sposób. No i stwórzmy sobie takie pole. Chcielibyśmy tego bara stworzyć, ale mam do stworzenia ich aż dwa. No i czy będziemy musieli po prostu przeklejać kod? No oczywiście, że nie. Będziemy mogli sobie stworzyć po prostu nowego aktora. Więc stwórzmy sobie tutaj nową paczkę, nazwijmy to actors. No i do tego dodajmy sobie y, bar. Właśnie tak. No i rozszerzający aktor. Bo jak dobrze pamiętacie, w naszym inventory H U D dodawaliśmy tutaj aktorów. No i aktorzy to są ogólnie nasze labele, nasze image, nasz table, nasz scroll pane, no i wiele, wiele więcej. No i tak samo zrobimy z naszym barem. Więc stwórzmy sobie tutaj od razu public static bar life bar, no i mana bar. No ale w tym barze nic nie mamy totalnie napisane. Więc teraz przejdziemy do napisania tego, a zrobimy to w bardzo prosty sposób. Mianowicie pierwsze, co będzie musiało nasz posiadać nasz bar, to jest oczywiście nasze tło. Moglibyśmy teoretycznie zrobić tak, że podajemy to w konstruktorze, ale w sumie po co? Stwórzmy sobie private final texture background, stworzymy sobie także finalne texture. Teraz nasz w zasadzie wskaźnik, ile dokładnie mamy życia, nazwiemy to po prostu front. Private y, float value. No i dajmy też zero. Póki co, bo to będzie wartość od zera do stu. Jeżeli dany ogólnie nasz, nie wiem, w zasadzie dany nasz wskaźnik będzie po prostu równy stu, to znaczy, że jest cały wypełniony. Jak na przykład pięćdziesiąt to jest w połowie. Chyba rozumiecie, o co chodzi. Musimy także dać sobie max value, który będzie no póki co jeden, żeby był po prostu większy niż value.
No i teraz takie czysto graficzne y, odstępy od naszych jakby tutaj rogów. Bo jak możecie zauważyć, tutaj mamy odstęp, jest on równy trzy, musicie mi wierzyć na słowo, no i tutaj także jest równy trzy. No czyli po prostu float offset x równy zero, no i offset y. Oczywiście będziemy używać tego samego w zasadzie tła, więc możemy sobie na sztywno napisać, że jest równy trzy. Jak już to zrobiliśmy, to stwórzmy sobie konstruktor. No i do tego konstruktora będziemy podawać tylko max value. No dobrze, ale musimy jednak stworzyć jeszcze front. Z tego też powodu podamy sobie tutaj R G B. Ok, dlaczego podajemy tak? No bo w zasadzie nasz front to będzie po prostu kolor jakiś, na przykład niebieski czy czerwony. To już mam za sobą, ale teraz jak stworzyć sobie w zasadzie nasz background? Może nie zrobimy tego przez tutaj texture, tylko po prostu odwołamy się do naszych assetów, get texture, no i assets bar background. To będzie nasze takie podstawowe. No nie będziemy tego komplikować i zmieniać. No i teraz chcielibyśmy ustawić front. Jeżeli chcielibyśmy stworzyć typowo w kolorze nasz front, no to musimy to jakoś stworzyć. No i zrobimy sobie tutaj w naszym utilities, no i zrobimy sobie tutaj w naszym, o tutaj na przykład mamy błąd też w zasadzie. No i teraz możemy tutaj w zasadzie coś tam tworzyć. Więc stwórzmy sobie nową klasę, no i nazwijmy ją na przykład Texture Operation. Jak już to mamy za sobą, no to musimy zrobić jakąś funkcję teoretycznie, żeby nam tutaj mogło jakkolwiek po prostu tworzyć nasze tło. Zrobimy to przez public static, może nie load texture, tylko create color texture. No i tutaj podamy nasze R G B, czyli float A, float B, float G. Alfy w zasadzie nie musimy podawać, więc może to po prostu wykasujmy. No i zróbmy teraz coś takiego jak pixmap. Ok, co to jest pixmapa? To jest ogólnie coś, dzięki czemu będziemy mogli stworzyć sobie nasze kwadraciki. One nie muszą być jakichś tutaj kolosalnych rozmiarów, bo i tak to rozszerzymy, więc naprawdę tekstura, która ma jeden na jeden piksel szerokości, no to to nie jest zbyt dużo, tak uważam. Teraz co to jest ten format? No to jest format R G B. No i tutaj mamy nasz format R G B, no i tutaj ósemki. Oczywiście ta funkcja jest typowo związana z naszym OpenGL-em. No i oczywiście tutaj mamy przez pixmapę, z tego też powodu, że tutaj nasza pixmapa zawiera dane jakby uznajemy kolory. Na przykład jak tutaj możemy zauważyć, dla tego otóż formatu zwraca G L R G B A. No to wtedy nam zwróci, e, właśnie z OpenGL-a R G B A, gdzie możemy także podać alfę. No dobrze, w sumie no to stwórzmy sobie tutaj alfę, możemy tutaj na przykład podawać. No i teraz sobie stworzymy set color R G B. Przez to nam ustawił nasz kolor naszej pixmapy. No i teraz możemy to wypełnić przez pixmap fill. Pixmap dispose oczywiście. No i teraz będziemy musieli to jeszcze zwrócić. No ale przed tym dispose, no to stwórzmy sobie teksturę. Texture, texture równa się new texture pixmap. Przebijmy to naszą jakby pixmapę na typową teksturę. No i oczywiście ją zwrócimy.
No dobrze. Jak już to mamy za sobą, to w naszym barze damy, że pobiera nam te wartości naszego konstruktora, no i tworzy nam naszą teksturę. Więc weźmy sobie Texture Operation, Create Color Texture, no i R G B. No i jeszcze musimy alfę podać, damy na razie póki co jeden, czyli w zasadzie maksymalną wartość. Oczywiście wartości R G B muszą być w przedziale od zera do jednego. Teraz będziemy musieli ustawić sobie naszą wysokość oraz szerokość naszego aktora. No to damy sobie set size. No i tutaj podamy z naszego background, żeby nam pobierało naszą szerokość, no i naszą wysokość. No dobrze. Spytacie, dlaczego w sumie nie będziemy tego skalować? Bo ja to akurat tak specjalnie wyskalowałem, żeby po prostu no, nam się zmieściło. Ma to rozmiar czterysta na czterdzieści osiem. Jak już to zrobiliśmy, no to teraz kolejną rzeczą, którą będziemy musieli sprawdzać, to czy nasza max value, czyli nasz max value, nie jest przypadkiem mniejszy od zera. Bo mogą się takie rzeczy stać niestety. Nie jest mniejszy bądź równy zero, no to wtedy zwrócimy jednak jakiś błąd, czyli illegal argument exception, o właśnie, czyli must be greater than zero. Sądzę, że to jest dobry opis, akurat mi wygenerowało. No i teraz możemy przejść dalej. No to zróbmy sobie teraz public void set value value. No i this value równa się value. Tak samo możemy sobie dać set, tutaj nasz setter, do naszego max value. Teraz w zasadzie, jeżeli chodzi o nasz max value, to on musi być jednak, no jeżeli ustawimy, że nasz max value jest mniejszy w zasadzie lub bądź równy zero, no to wtedy piszemy, że musi być większy od zera. Natomiast jeżeli max value będzie nam większe od value, a w zasadzie mniejsze, no to wtedy dajemy po prostu, że musi być mniejsze bądź równe value. Ale no możemy tak zrobić, ale ja bym to zrobił trochę na inny sposób. Po prostu max value równa się value. No i tyle, jeżeli chodzi o ustawianie. Tutaj z naszym value musimy po prostu dać, że nie może być większy od max value. Czyli jeżeli value jest większe od max value, no to wtedy max value równa się value. Możemy tak teoretycznie zrobić, wtedy usuwamy, dlatego dodamy sobie jeszcze else, żeby tego nie wykonywać dwa razy bez podstaw. To teraz kolejną rzeczą, którą będziemy musieli zrobić, to nadpisać nasz draw. Z tego też powodu, że przez to będziemy mogli po prostu jakoś narysować to. Dobrze, jak to teraz zrobić? Dajmy sobie batch draw, no i teraz pierwsze co, no to będziemy nasz background. Background, potem this get x, get y, no i naszą wysokość oraz szerokość. Tak samo zrobimy z frontem, tylko tutaj dodamy sobie nasz offset na x Tutaj dodamy nasz offset na Y, a tutaj odejmiemy sobie nasz offset na X razy dwa, czyli tak standardowo jak robiliśmy, żeby to po prostu można było od naszych rogów. No i tak samo zrobimy z naszym guess height, czyli naszą wysokością. No i wtedy nam się wszystko ładnie wyśrodkuje. No ale dobrze, jeżeli chodzi o naszą szerokość, no to jednak ona musi zależeć od naszego value. Z tego też powodu weźmiemy ją w nawias, no i to będziemy mnożyć razy value podzielone na max value. No to nam wyjdzie wtedy w ilości, w jakiej tutaj powinno to się rozszerzyć. Już w zasadzie napisaliśmy wszystkie potrzebne funkcje do naszego bar, więc teraz możemy w player H U D sobie to po prostu stworzyć. Czyli do naszego life bar stworzymy nowy bar. No i pierwszą wartość, jaką musimy podać, to jest max value. To będzie player oczywiście, no i player max life. Oczywiście musimy to stworzyć jako pole publiczne. No i kolejne, teraz R G B. No to tak, no to jeżeli chodzi o życie, no to musi być R na jeden, G na zero, no i blue na zero. No to już mamy to za sobą w zasadzie, czyli co teraz następne trzeba będzie zrobić. Mianowicie stworzymy sobie tutaj także ustalanie naszej pozycji, czyli life bar set position będzie dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć, tak sądzę, to będzie odpowiednie. No i life bar, ustawimy naszą pozycję początkową, life bar set value, no i nasze value będzie równe po prostu player. Oczywiście będziemy tutaj musieli także to stworzyć jako pole publiczne. No i teraz musimy stworzyć takie coś samo, tylko do mana. Mana bar, no i tutaj dajemy set value, mana bar równa się new bar, no i teraz player max mana. Oczywiście takiego pola nie posiadamy, więc sobie stworzymy w naszym entity max mana, no i dodamy to do naszych statystyk. Damy sobie max mana równą sto i dodamy sobie nasz, naszą manę na przykład na pięćdziesiąt uznajmy, tak żeby było widać różnicę, że to będzie po prostu w połowie. No ale dobrze, jeżeli chodzi o nasze statystyki, za chwilę je wszystkie uzupełnimy. Weźmy teraz do naszego player H U D, no i tutaj musimy podać tak samo, tylko w tym przypadku musimy dodać więcej niebieskiego. Jak już to wszystko zrobiliśmy, no to wtedy będziemy musieli także ustawić naszą pozycję. No i nasz life bar będzie znajdować się pod naszym mana barem, czyli będzie po prostu trochę wyżej. No i dajmy sobie tutaj dwadzieścia pięć, dajmy sobie pięćdziesiąt plus life bar, no i nasza wysokość. Dobrze, tutaj ustawimy sobie wartość, no i tyle w zasadzie, jak tutaj tak patrzę. No i możemy teraz dodać sobie tych aktorów life bar, no i mana bar. No dobrze, teraz sobie uruchomimy to. Oczywiście napotkało tutaj na błędy, mianowicie nie może załadować tych assetów z H U D Player Health Icon. Więc wejdźmy sobie do naszych assetów, właśnie tutaj, no i zobaczmy, co tutaj nie działa. Ok, mamy ten life icon, czyli to jest life icon, a tutaj mamy health icon, a musimy sobie wziąć mana icon, no i po prostu skopiować sobie tą referencję. Dobrze, więc to robimy, teraz sobie uruchamiamy. Tutaj także jest problem, to będzie mana icon, uruchamiamy teraz.
No i jak możemy zauważyć, mamy to zrobione. Tylko jakimś cudem to jest pasek zielony. Jest troszeczkę tak powie, powiedzmy sobie szczerze za wysoko. Więc wejdźmy sobie tutaj, dajmy sobie tak chyba na sto będzie odpowiednio. No i tutaj zobaczmy, co tutaj nam poszło nie tak. Mamy R G B. Ok. Tutaj podpisujemy R G B. No dobrze. Weźmy tutaj R G B. A właśnie, bo tutaj podajemy naszą wartość B. Więc musimy to sobie zamienić miejscami. Dać tutaj przecinek, no i powinno nam wszystko teraz ładnie działać. Mamy nasze paski zrobione. Jak widać, poprawnie wychwytują nasze, tak to nazwę, obramówki. No dobrze. No to co teraz by się przydało? Dodać te w zasadzie nasze ikonki, które chcieliśmy. Więc teraz wejdziemy sobie do naszego znowu bar. No i teraz stworzymy sobie nasze te ikonki. To będzie oczywiście image. No i dajemy, że to nie jest jednak statyczne. No i dajemy sobie life icon oraz mana icon. Więc stwórzmy sobie te ikonki, czyli new, no i image. Oczywiście z BadLogica. Tutaj akurat nam się A W T niestety jakoś wgrało. Możemy to sobie usunąć. Import class. O właśnie tak. No i teraz assets, get texture, assets, no i tutaj life icon. Z mana icon zrobimy tak samo. No i ustawimy teraz naszą pozycję, jeżeli o to chodzi. Dobrze, no to tą pozycję chcielibyśmy ustawić po prawej stronie naszych pasków, więc damy sobie life icon, set position, no i nasza pozycja to będzie X Y, czyli na X po prostu dwadzieścia pięć plus life bar get, no i nasza szerokość. No i jeżeli chodzi o pozycję naszej tutaj mana bara, to będzie tak samo, czyli mana bar set position dwadzieścia pięć plus mana bar, no i pobieram naszą szerokość. Dobra, teraz naszą wysokość musimy podać, no i to będzie odpowiednio pięćdziesiąt, no i sto. No dobrze, teraz uruchomimy to. Oczywiście tutaj napotyka nam na problemy pewne, z tego otóż powodu, że jak tutaj zauważam, tutaj life bar, o właśnie, life bar ustawiamy, a nie life icon. No i także musimy dodać tych aktorów. Dodamy sobie przed tym, czyli life oraz mana icon, to sobie dodamy. No i teraz możemy odpalić nasz kod. Ok, mamy tutaj dodane te nasze jakby potki. No ale dobrze, wszystko fajnie, tylko no jednak są one troszeczkę za małe. Ustawmy, żeby były troszeczkę większe. Czyli dajemy life icon i tutaj dajemy set scale, no i dwa i pół sądzę, że będzie odpowiednie. Ok, uruchomimy to. Sądzę, że już jest na pewno lepsze i sądzę, że nawet w spoko ogólnie rozmiarze, więc teraz będziemy musieli je trochę, przynajmniej potkę z naszą miksturką, obniżyć. Tutaj oczywiście dwadzieścia pięć, bo mi się tutaj pomyliło. Ok, jest nawet odpowiednio. Troszeczkę może zmniejszymy to na dwa, trzy. Zobaczmy, jak to wygląda. Już o niebo lepiej. No i usuńmy sobie to po prostu dwadzieścia pięć, by nam na to zachodziło jakby. Ok, sądzę, że to wygląda dosyć nieźle, więc to tak samo zostawimy. No i teraz przejdziemy do szybkich napisania jakichś tam nazw i opisów naszych itemów.
Ok, a więc dodałem tutaj jak już jakieś opisy. Teraz możemy stestować, jak to nam działa. Więc weźmy sobie tutaj, no i możemy zobaczyć, że nam tutaj wszystko działa. No oczywiście oprócz naszego miecza rubinowego, z tego też powodu, że nie dodaliśmy to tutaj na dole. No dobrze, więc zróbmy to. No i jak możemy zauważyć, nam tutaj dosłownie wszystko działa. No dobrze, jak już to zrobiliśmy, to teraz kolejną rzeczą, jaką będziemy chcieli wykonać, no to dodać sobie jakieś tam statystyki do naszego gracza, żeby było łatwiej nam dodawać to w przyszłości, do różnych tam postaci. Więc dobrze, więc zacznijmy to tworzyć. No i pierwsze co, no to jakieś takie statystyki do broni, do naszych jakby naszej postaci. Czy na początku, no to będzie oczywiście, e, tutaj damy int akurat, no to będzie nasza zręczność, czyli dexterity, no i damy na zero. Kolejną rzeczą, no to będzie oczywiście nasza siła, jak typowo w grach R P G, więc też sobie damy na zero. Tutaj się akurat pomyliłem, tutaj o właśnie w taki sposób. No i teraz musimy sobie ustawić nasz poziom naszej magii. Pomyślimy, jak to ogólnie rozegramy, żeby na przykład dane czary były dostępne od jakiegoś poziomu. Możemy to zrobić na przykład na krągi, podzielić jak w Gothicu. Możemy to po prostu dać, że od jakiegoś poziomu dane czary będą po prostu dostępne. No jest jeszcze dużo rzeczy, które będziemy musieli to właśnie w tym się trochę pobawić. Kolejną rzeczą to będzie tutaj w floacie akurat podany nasz melee critical hit chance. Co tutaj się pomyliłem? O właśnie, melee, no uznajmy dwa procent. To oczywiście będziemy podawać w procentach, żebyśmy mieli, no nie wiem, jakby ile mamy procent na krytyczny cios. Tak samo zrobimy tutaj, tylko tym razem zrobimy dla broni dystansowych ranged, o właśnie tak. Kolejnymi zmiennymi, no to będzie nasza defensywa. Czy zróbmy sobie public float albo public int, fire defense, no to dajmy na zero, public int melee defense, też dajmy na zero póki co, public int ranged defense też damy sobie na zero, no i nasz public int magic defense też damy sobie na zero. Będziemy to używać w przyszłych odcinkach, na przykład do wyświetlania statystyk naszej postaci, no i także do ustawiania, co dana broń nam może zaoferować. Na przykład zakładając naszą żelazną zbroję, będą nam się zwiększać ogólnie nasze punkty defensywy.
No i tak samo możemy to zrobić albo zrobić przez nauczycieli, że jeżeli ktoś nas uczy, uznajmy, strzelać z łuku bądź walczyć w, wręcz, no to wtedy nam się to zwiększa. No i tak samo nasze statystyki zręczności, siły, no i nasze magic skills. No i teraz kolejnymi rzeczami, jakie byśmy chcieli dodać, takie ostatecznie, no to dodać nasze ogólnie tutaj potki, nasze mikstury. Więc żeby to teraz wykonać, wejdziemy sobie do items i odpalimy to w naszym gimpie. A więc jesteśmy już w naszym gimpie. Tutaj mamy te dwie ikonki. A, nie mogę tak zrobić. No to sobie po prostu przeniesiemy właśnie w taki oto sposób. No i teraz będziemy musieli odmierzyć, gdzie to dokładnie umieścić. Więc weźmiemy sobie nasze zaznaczenie. O właśnie w taki oto sposób. No i tutaj mamy nasze raz, dwa, trzy, cztery, pięć. pięć itemów razy trzydzieści dwa, no to będzie sto sześćdziesiąt. Więc damy od tego. No i teraz będziemy musieli sobie przenieść nasze tej miksturki. Tutaj zobaczymy, tutaj nam powinno wyjść o właśnie tak, jak jest. No i tak samo tutaj. No i dobrze, tak patrząc w zasadzie, no to mamy już wszystko dodane, co jest nam potrzebne i w odpowiednich miejscach. Więc teraz będziemy mogli to sobie zapisać, więc klikamy plik, no i zastąp, no i przechodzimy do IntelliJ'a. No i jak jesteśmy już tutaj, no to możemy sobie dodać po prostu nasze miksturki. No i będzie Health Potion, dodajmy sobie jeszcze tutaj Mana Potion, no i będzie działać jak potionka, czyli też rozszerzamy item. No i możemy w zasadzie wkleić to, co jest tutaj, więc sobie to właśnie zwiększymy, no i dodamy Mana Potion zamiast tego. No i tutaj jeżeli chodzi o nasze entity, tutaj zamiast life amount będzie tutaj mana, o właśnie, ilość naszej many. No i zrobimy sobie funkcję add mana. Tworzymy taką metodę, no i będzie ona wyglądać tak samo jak ta metoda add life, tylko tutaj dodamy sobie, no może będzie to, niech to już będzie, samo że tylko ilość, no i to będzie zwiększać naszą manę, czyli mana, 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 no i tutaj będzie max mana. No dobrze, jak już to zrobiliśmy, to teraz w naszych itemach będziemy mogli sobie stworzyć little health potion. Rozszerzymy to o health potion, damy sobie właśnie te konstruktory, tylko że no będziemy dodać musieli inny po prostu I D. No to jest zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. pięć to jest nasz mana, no a sześć to jest oczywiście nasza potionka zdrowia, czyli to jest sześć. Więc to sobie usuniemy, dodamy sobie tutaj szósteczkę, tutaj też sobie dodamy szósteczkę, o właśnie tak. No i life amount uznajemy, że to będzie dwadzieścia. No i w zasadzie to jest chyba tyle. Będziemy musieli jeszcze to oczywiście dać tutaj na dół. No i będziemy musieli dać naszą nazwę, czyli nasza nazwa to jest mała mikstura lecznicza. Tak samo damy sobie tutaj. No i damy, że bardzo dobra, czuć w niej, no niech będzie taki opis. No i teraz zrobimy to samo, tylko do naszej many. Więc damy sobie też tak little mana potion. No i także to rozszerzymy o nasz mana potion. Dodamy sobie te dwa konstruktory, tylko tutaj, jak dobrze pamiętamy, damy sobie pięć. No i tak samo damy tutaj pięć. Jak już to zrobiliśmy, to zrobimy tak samo, czyli mana, no i tutaj damy dwadzieścia.
No to teraz nazwa, no to nazwa to jest mała mikstura many, no i description, uznajmy, że coś takiego. Oczywiście to sobie skopiujemy i wkleimy tutaj na dół. No i mamy w zasadzie wszystko gotowe. Oczywiście jeszcze tego nie mamy, więc możemy to dodać na bardzo łatwy sposób. Po prostu dodamy sobie to do item setter, żebyśmy mogli to podnieść. No dobrze, set items, dodamy sobie nowy, tylko teraz health potion, no i mana potion. No tylko, że tutaj będziemy musieli dać inne statystyki. Dajmy sobie pięćdziesiąt, no i uznajmy sześćdziesiąt. A właśnie, będziemy musieli tutaj dać little mana potion, no i little health potion. Dobrze, no to teraz uruchomimy naszą grę, no i mamy tutaj te dwie miksturki. Podnieśmy sobie je, no i jak możemy zauważyć, wszystko nam tutaj działa. Tutaj akurat nam się coś zepsuło, tutaj nam pokazuje opis jako to, ale to nieważne. Sprawdzimy, co tutaj nie gra. A właśnie, tutaj zapomnieliśmy dodać description. Dobrze, więc teraz nam powinno to wszystko działać. O właśnie, nam tutaj wszystko działa pięknie, ładnie. No i dobrze, ale jak wypijemy naszą miksturkę, no to nam się tutaj statystyki niestety nie zmniejszają. No i teraz pytanie, co tutaj właśnie należy zrobić? No to właśnie teraz do naszego, w naszym entity addMana będziemy musieli się odwołać do game screen, no i nasz inventory H U D, no i nasz, tutaj damy set value, no i po prostu nasz poziom many. Dobrze, czyli tak samo zrobimy z naszym, a właśnie tutaj mamy life bar, musimy dać mana bar, właśnie tak, no i tak samo zrobimy tutaj. Może to zróbmy właśnie w tym otóż miejscu. W zasadzie to będziemy musieli w dwóch miejscach to stworzyć, więc sobie właśnie to dodajmy. No i tutaj tak samo, tylko dajemy tutaj life. No i dodajemy sobie oczywiście, tylko zamiast tego dodajemy sobie po prostu life. Teraz możemy zobaczyć, co się dzieje w naszej grze. Jeżeli wypijemy miksturę, no to widzimy, odradza nam się. Tak samo jak wypijemy tutaj miksturę leczniczą, to jest ustawione na połowę, no to te też nam się tutaj zwiększa. Więc sądzę, że wykonaliśmy tutaj nasze paski, dodaliśmy opisy do naszych ogólnie przedmiotów, no i także stworzyliśmy sobie mikstury lecznicze. A więc to na tyle na ten materiał, a ja się będę z wami żegnać i cześć!